Zapracowani, zabiegani, uwikłani w mnóstwo drobnych spraw, rzadko spoglądamy za siebie. A przecież czasem warto wznieść się ponad codzienne kłopoty i prostym rachunkiem rozliczyć się z przeszłością. Jest wszak okazja. Trzydzieste piąte urodziny kraju. Zaczynaliśmy niemal od zera. Te zdjęcia wypalonej stolicy były symbolem zrujnowanej wojną Polski. Świat nie dawał nam wtedy szans na odbudowę kraju za życia jednego pokolenia. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty. Ta sama Warszawa. Już nie symbol wyniszczonego kraju, a dowód ambicji i pracowitości Polaków. Nauczyliśmy się przez te lata nie tylko odbudowywać. Powróciliśmy nad morze i nie zaprzepaściliśmy szansy. Polskie wybrzeże znane jest dziś z przemysłu stoczniowego dotrzymującego kroku światowej czołówce. Ten chemikaliowiec jest dowodem talentu i umiejętności naszych projektantów i budowniczych. Zaledwie trzy kraje o wielkich morskich tradycjach budują równie nowoczesne kolosy. Takich uroczystych dla każdego stoczniowca chwil przeżyliśmy wiele. Zbudowaliśmy dotąd ponad tysiąc pięćset statków dla armatorów w kraju i na świecie. W skomplikowanej grze o jutro postawiliśmy na hutnictwo. Przed trzydziestu laty Nowa Huta, a dziś Huta Katowice. Rozpiętość możliwości, ale cel ten sam. Szybko rozwijający się przemysł potrzebuje coraz więcej stali. Tradycja nie przeszkadza nowoczesności. Zakłady Cegielskiego ugruntowały swą pozycję na międzynarodowym rynku. Okrętowe silniki z Poznania sprzedajemy na pniu, są stale poszukiwane. Podobnie jak i polski węgiel, którego wydobycie sięga obecnie dwustu milionów ton rocznie. Ciągle go jednak mało, więc budujemy nowe kopalnie, takie jak ta w Świerklanach, czy też w Zagłębiu Lubelskim. Odrabiamy zaległości w transporcie. Trwa budowa linii hutniczo-siarkowej.
Trakcja oczywiście elektryczna, choć kłopoty z brakiem energii mimo budowy nowych elektrowni dają się nam we znaki. Nie jesteśmy jeszcze potentatem motoryzacyjnym, ale tempo jest niezłe. Co szósta polska rodzina ma już własny samochód. Najpopularniejszy jest naturalnie Maluch, a najbardziej pożądany Polonez. Gdańsk. Powróćmy raz jeszcze do wspomnień. Tak wyglądała stolica Wybrzeża w pierwszych dniach powojennych. A tak wygląda dziś. Z wielką starannością przywracamy dawną świetność zabytkom Krakowa. Kawał dobrej konserwatorskiej roboty wykonaliśmy w Starym Toruniu. Ochoczo, choć z pewnym zniecierpliwieniem, powiadaliśmy, że Polska jest wielkim placem budowy. Pozostała nim nadal, ale tam, gdzie pracę ukończono, jest się czym pochwalić. Z wysiłkiem i nie bez trudności, ale przecież budujemy jednak dużo i szybko. Potrzeby mieszkaniowe są ogromne, ambicje też spore. Za jedenaście lat każda polska rodzina ma mieć własne M. Powstają więc nowe dzielnice i osiedla, niektóre wręcz wzorowe. Osiedla młodych może Poznaniowi pozazdrościć niejedno miasto. Jak zwykle najwięcej kłopotów z najmłodszymi. Mamy poszły do pracy, a maluchy... No właśnie, ciągle jeszcze brakuje żłobków i przedszkoli. Powoli odrabiamy zaległości z dawnych lat. Za to ze szkolnictwem radzimy sobie nieźle. Nigdy dotąd w historii naszego kraju młode pokolenie nie miało takich szans na zdobycie wykształcenia i na życiowy awans. Pęd do wiedzy to szczególna cecha naszych czasów. Rokrocznie kilkadziesiąt tysięcy maturzystów po egzaminacyjnych bojach sięga po akademicki indeks. Przed nimi najpiękniejsze studenckie lata. Milion osób zdobyło w trzydziestopięcioleciu dyplomy wyższych uczelni.
Rolnictwo. Przedmiot sporów i namiętnych dyskusji. Start miało trudny. Rodziło się w bólach reformy rolnej, na ziemiach zaniedbanych i zniszczonych wojną. Rok po roku powoli przebudowuje się jednak polska wieś. Dwadzieścia lat temu traktor był na polach ewenementem. Dziś bez